Witam wszystkich. Mamy dość póź- późną godzinę, ale stwierdziłam, że nie zaszkodzi zajrzeć tutaj z małym konkursem z walentynkowym motywem. Tak, zbliżają się walentynki, więc tak pomyślałam, że wiele osób nie obchodzi tego dnia, wiele osób nie ma drugiej połówki i po prostu miło by było, gdyby któraś z nich dostała mały prezent. I tak sobie wymyśliłam, że stworzę jakiś taki mały upominek, właściwie upominki, i ktoś z Was będzie mógł je dostać. Wygląda tak. Jest to taka doniczka z zawartością, którą sama skomponowałam. Są tutaj między innymi hmm, świeczki, cukierki, odżywka do paznokci, uroczy magnesik na lodówkę, który bardziej wygląda jak takie do gniecenia, jak się jest zdenerwowanym, gumka do ścierania i kartka przeze mnie zrobiona. Zaraz to dokładnie pokażę. A w ogóle zadanie konkursowe będzie po prostu polegało na tym, żeby zostawić jakiś komentarz, dlaczego nie lubisz albo dlaczego nie obchodzisz walentynek. No więc nie jest to nic trudnego napisać kilka słów na ten temat i zostawcie swój e-mail, żebym mogła kogoś wylosować. A teraz pokażę właśnie, jak te rzeczy wyglądają. I tak, są tu dwa cukierki z Japonii. To coś do gniecenia, taki, nie wiem, pączek z wisienką. Ym, odżywka do paznokci od Yoko. Urocza gumka do ścierania. Też taka z serduszkiem. Świeczki o zapachu zielonej herbaty. I kartka, którą przed chwilą sama stworzyłam. Więc to wszystko. Teraz niestety tego nie ma. Jest do wygrania w tym małym konkursie. Także zapraszam do udziału. Powodzenia! Pa, pa!